Witajcie kochani na kolejnym spacerze wspólnym, takim zimowym, słonecznym <laughs> i wyjątkowym, bo właśnie zauważyłam, że dzisiejszy przystanek to jest 111, niezwykła liczba. Mam wrażenie, przynajmniej w moim życiu bardzo często pokazują mi się takie powtórzenia cyfrowe, słowne i wtedy zwracają moją uwagę szczególną i zastanawiam się nad tym, czemu to tak bardzo mi się chce pokazać. Interesuję się numerologią i wiem, że właśnie każda cyfra ma jakieś znaczenie. Przynajmniej ja tak uważam. A te trzy jedynki to takie duchowe przebudzenie, to takie przejście na wyższe wibracje, to duża intuicyjność. Myślę, że właśnie wkraczamy w jakiś nowy etap, być może tutaj razem wędrując, a być może każdy z nas z osobna zaczyna jakąś nową drogę, rozpoczyna coś w swoim życiu, myśli inaczej i zaczyna też działać inaczej. I jak zwykle poprosiłam o wskazówkę karty Tarota, które tutaj pokazały się niezwykłymi energiami, bo jest to Królowa Kielichów i Rycerz Mieczy. Są to karty dworskie, które zazwyczaj oznaczają postawę, w której coś realizujemy, albo konkretne osoby, które spotykamy w swoim życiu, które wkraczają być może na nową drogę razem z nami, albo my właśnie ich gdzieś tam możemy spotkać. Królowa Kielichów jest osobą o otwartym sercu, bardzo kochającą. I być może właśnie to jest nasza postawa wobec życia. Takie właśnie otwarte serce, które zaczyna mięknąć, które się zaczyna roztapiać. To tak jak to słońce, które obłaskawia <laughs> całą tą zimę, I to zimno, które jest wokół, takim jednym spojrzeniem, takim jednym promieniem, taką jedną chwilą potrafi nas ogrzać i właśnie od razu coś roztopić. Tak właśnie często jeden uśmiech, jedno dobre słowo, jakiś promyk nadziei, który gdzieś zobaczymy, potrafi roztopić całą górę lodu, w której tkwimy, którą jesteśmy często sami. To taka jedna kropelka, która drąży skałę. To takie powolne działanie czegoś dobrego, miłego. Potrafi tak ogrzać, dodać wiary w jakiejś trudnej, <laughs> często beznadziejnej sytuacji. To takie trzy jedynki może, które gdzieś wypatrzone przywodzą na myśl oczywiście coś pozytywnego i dobrego. To właśnie sposób patrzenia, widzenia świata. To poszukiwanie takich promyczków, takich roztapiaczy, które po prostu <laughs> rozwalają system, rozbrajają te wszystkie pancerze, te chityny, te mury, którymi się odgradzamy od świata, skuleni, chętni do tego, żeby zamknąć jak skarb to, co jest w nas takie czułe, miękkie, żeby nie pozwolić tego czegoś jeszcze raz zranić. I tak odgradzając się, kamieniejemy w tym, właśnie twardniejemy, nie jesteśmy może już tak czuli, ale jednocześnie jesteśmy tacy zamrożeni. Jesteśmy skałą lodu. Stajemy się zamknięci. Można powiedzieć, tacy nieżywi. I często w tym takim zamknięciu i odgrodzeniu nawet o tym nie wiemy, że tacy jesteśmy, bo mało czujemy, bo mało odbieramy z zewnątrz. I nieraz potrzeba właśnie takiego promyczka, jakiegoś słowa, nieraz jakiegoś powtórzenia, żebyśmy zauważyli, Że coś do nas chce bardzo dotrzeć, że coś wszechświat chce nam powiedzieć. I nieraz naprawdę musi się namęczyć i natrudzić, żeby do nas coś dotarło, żeby ten przekaz dla nas był czytelny. I właśnie ja dzisiaj tak tutaj spacerując, myśląc o tym jedynkowym przekazie, wiedząc, że no jest to moment taki zauważalny, podkreślony, że ten wszechświat właśnie chce mi koniecznie coś powiedzieć, coś przekazać. Zaczęłam przyglądać się wnikliwiej temu, co się dzieje wokół mnie i zauważyłam, że chociaż jest zimno, że wszystko jest skute lodem, że te chwile słońca, takiego <laughs> zimowego przecież, zaczęły roztapiać śnieg na gałęziach. I pomyślałam, że jest to ważne odkrycie dla mnie samej, że coś, to słońce, ten spacer, ten niezwykły przekaz z wszechświata zaczął roztapiać we mnie. I pewnie też tak macie, że są w Was przestrzenie takie zamrożone, takie niedotykalne, takie odłożone na półkę, takie trochę bez czucia, takie bez życia. Ale wystarczy taka jedna chwila słońca, taki jeden uśmiech może czyjś, może jakieś jedno słowo, a może właśnie zaakcentowane powtórzenie, które takie uświadomione zaczyna w nas coś rozpuszczać, rozmrażać. I tacy rozmarznięci stajemy się bardziej otwarci, uważni na każdy promyk słońca, przejaw radości, nadziei, na każde dobre słowo. Widzimy więcej, czujemy znów bardziej, mocniej, intensywniej i możemy znów się śmiać, ale i też płakać. Możemy znowu po prostu żyć.
Czuć, że żyjemy. Mieć jakieś plany, marzenia, nowe inspiracje. Możemy w ogóle spojrzeć teraz na wiele rzeczy w zupełnie inny sposób. Po prostu więcej czując, wybaczając, mając nadzieję, wiarę, będąc też bardziej wrażliwym, bardziej sobą.